Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Grey. Dzisiaj pogram sobie towarzyskie meczyki z...
Wszystko dwanaście.
Dokładnie, z użytkownikiem S K dwanaście. Tak więc dajemy gotowy i... Auto ja wystartowałem? Myślałem, że to ty musisz kliknąć start, jak założyć pokój.
Nie, to ty.
Rozumiem. Kieran. No ja sobie wziąłem Arianę. Za twoją radą. Yy, Okej, nie mam nic na pierwszą turę.
A ja mam coś na drugą.
Nice. <laughs> Na budynkę grasz?
Nie, na stworach magii światłości.
A, rozumiem. Okej. No bo właśnie ona ma ten pasyw z tym odtworzeniem, nie?
Tak, tylko bez budynków.
Rozumiem, rozumiem. No wiem, wiem, nim się tak gra. Okej. Pierwszy damage we mnie wszedł. Not nice. Zakończ turę.
Hmm.
Ciekawe, co tam na mnie szykujesz. <laughs> Dobrą masz rękę ogólnie?
Może być, nie narzekam.
Rozumiem. Okej. A grasz te, jak to się nazywa? Kaplicę Lata, czy nie?
Nie, tutaj nie gram.
E, aha, okej.
Wiem, że trochę dziwne, ale nie gram.
Uuu. Ona zdejmuje liczniki, czy nie?
Tak, zdejmuję.
Nice. To powiem nie głupie, nie głupia jednostka, nie głupia.
Bardzo fajnie.
<laughs> To ja zagram coś takiego. I coś takiego. I tura. <laughs>
Hmm.
A żeby ona uleczyła, to musi się nie ruszać, nie? Ta kapłanka.
Tak, tak.
A, okej. A siebie też leczy, czy nie?
Nie.
No tak, wszystkie sąsiednich.
A, ale ją można uleczyć.
<laughs>
Tym na przykład.
O nie, no to nie, nie takie najgorsze to twoje zdanie. A Noel?
Myślę, czy dobrze zrobiłem, że ją wystawiłem.
Jeszcze raz?
Tak sobie myślę, czy ja dobrze zrobiłem, że ją wystawiłem, bo teraz może pójść coś takiego jak pożerać duszy.
To powiem ci, coś takiego pójdzie. <laughs> Okej. No niestety nie mogę sobie pozwolić na to, by tu stała, nie? Tym bardziej, że miałem pożeracza na ręce.
Mhm.
Kieran. Drugi meczek też będziesz grał Kieranem, czy kim innym?
Takim jest wegan.
Okej. A ja jeszcze nie wiem.
Gdzie jest moje mistrzostwo wiedzy tajemnej?
<laughs> Odporność na magię daje.
Nie, atak prewencyjny będzie działał też z tymi, a nie, nie jeszcze na odwrót.
E, znaczy, o tym wiem, tak, tego kapłana wilka. Ale tutaj też...
Ale to jest...
Coś jeszcze, czy tylko to?
No, głównie tylko to.
A, bo rozumiem, ty, bo ja pomyliłem czary, bo jest też ten, wiesz, co stworzenie magii pierwotnej daje odporność na magię. Ja myślałem, że o tym mówisz. A to w sumie nie ma stworzenia magii pier- pierwotnej.
To nie to.
<laughs>
Mogę dla zabawy zaatakować.
No możesz dla zabawy. Okej, a co ja mogę zrobić? Ja mogę... E, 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 e. W sumie to ja nie wiem, co ja mogę. Mogę zrobić coś takiego.
Uuu.
I nie wiem, mogę taką. Hmm. No to tura.
Hmm.
No tak zepchnąłem cię totalnie do obrony, co? Nie lubię tej karty. <laughs>
No, ja bardzo lubię.
Hmm, no, żadnych dispeli tu chyba nie gram, więc... Jedynie tą, Arianą mogę to zdjąć, jakby się wylosowała. Aczkolwiek szkoda marnować jej pasywa na oślepienie, nie? No chyba, że akurat to ci zrobi grę.
Hmm. Działa żywioł to jest strzelec wojownik.
No tak, można go i w pierwszej, i w drugiej.
Chodzi o to, będzie był z tych z przodu i z tyłu.
Hmm. Okej, takie coś wybrałeś. Heal.
No, no heal, heal.
Niech ci będzie, niech ci będzie.
No, coś takiego.
No nie, jaki def, masakra. Mm, jak tu się przez niego przebić?
Nie da się.
<laughs> Z chęcią bym się przebił, słuchaj. Mm.
Czy to będzie oczarowanie?
E, nie, nie będzie oczarowania.
No bo w czasie?
Nie, na razie nie będzie. Będzie coś takiego.
O Boże.
I coś takiego. I w sumie na razie będzie tyle.
Okej. No ale oczarowanie też gram, nie? Więc ogólnie może będzie. <laughs> No nie wierzę w to ślepiące światło.
H, H, H. Teraz tak, co tu mogę zrobić?
Cała linia pusta. Jesteś okrutny. Uuu, grasz te brzaski.
No gram, gram.
Tylko ile ich masz? Mi się tylko jeden wylosował z pakietów, nie mam więcej.
Ja mam cztery.
O, nice.
No i co? Mało.
Cztery to, to dużo, no. Nieźle, nieźle. No ja niestety, tak jak mówię, mam tylko jeden. Mm, co tu zrobić? Co tu zrobić? To ja może zrobię coś takiego, tylko... Mm, wiem, najpierw zabiorę kartę.
<laughs>
To będzie najrozsądniejsze. <laughs> Okej. Mm, teraz już coś innego trzeba robić, nie? Mm. Hmm. Tak myślę, czy się skupiać na wbijaniu damage'a, czy, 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 czy na... Czy na obronie trochę, czy tylko kosić ci stwory, nie?
Jeszcze nie wiem, co masz na ręce, więc to ci nie pomogę.
<laughs> Okej. Mm. Co tu robić, co tu robić? To daję okaleczenie jeden. Hmm. Ciekawe, co tam jeszcze grasz tak ogólnie. Gdybym wiedział...
No parę fajnych kart.
Właśnie gdybym wiedział, co grasz, to to całkiem inaczej by się grało, nie?
Zawsze inaczej się gra.
<laughs> Cmentarz przeciwnika. Nie wiem, jakaś chwała niech poleci. Mm. No dobra, niech będzie jeszcze pan wampir, no i tura. <clears throat> Zobaczymy, co zrobisz.
A ja sobie dobiorę kartę. U.
Świetny ruch. Też, też myślę, że tak zrobił. <laughs> Uuu.
Mm.
On mi się nie podoba, nie? Ajajaj. Ajajaj. No dobra, coś takiego. A jeszcze...
No coś takiego.
<laughs> Okej. Okay. To dobiorę sobie.
A co mogę dołożyć na to?
Rozumiem. Powiem ci, że strasznie kłopotliwe jest to, że ty na górnej linii możesz sobie wbijać co turę damage mi.
No to się pięć światory robią grę naprawdę.
Okej. Coś takiego.
Ajajajaj. Coś takiego. Mm. Coś takiego. Aha, odporność. No dobra, zakończ turę, nic więcej nie zrobię. Masakra. Aż się zastanawiam, czy nie wrzucić tutaj tygodnia umarłych do tego deku. O my god, nie mów, że masz takie coś jeszcze ze dwa i mnie zabijesz.
No nie mam, nie mam właśnie.
Uff. A już się przestraszyłem, że, że to będzie przegrana. Już w tej turze, nie? No bo ogólnie może będzie.
sześć damage'u mogę ci bić na niego.
Sześć.
Mhm.
Mm. A, pewnie ten, Inkwizytor błogosławiący.
Tak.
Okej. No całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że mam osiem, nie? <laughs> Jesteś okrutny.
No.
Demet.
I za dwa. Tego można pacnąć.
Teraz tą zagwozdkę, co tu grać w ogóle.
I zrobimy coś takiego.
Uuu. Niech będzie. Eee, dobra, co tutaj zrobić w takim razie? Tu na pewno strzał. Strzał. To, mhm. Okej. Teraz coś takiego.
Uuu.
Strzał. Eee. No u. Wiesz, ja tutaj mam gorzej niż ty. <laughs> Tutaj cię walnę. O, tym też mogę w sumie, chociaż to obojętne, bo zrobię coś takiego.
Kurde, no już miałem nadzieję, że...
I zrobimy coś jeszcze. Hmm. Może coś takiego. I coś takiego. O, idealnie wszystkie surowce wykorzystane. No i to tura. Jak to dobrze, że przystań nie może wbijać bezpośrednio damage'u. <laughs>
No na szczęście to nie inferno.
W inferno.
Teraz tak.
Tak zerkam na zegarek, ale okej, okej.
Ciekawe, co tam masz. A grasz anielskich dowódców tutaj, czy nie?
Gram.
Okej. Uuu, koksiur. No dobra. To co, wygrałeś już grę, czy jeszcze nie?
Znaczy, no nie wiem, co mi dojdzie. Nie wiem, czy od razu zabijesz.
Aha. Bo jeżeli miałbyś drugie oślepienie, tak, no to nawet jak to zblokuje ci górną linię, to i tak... To i tak byś mnie, wiesz, pewnie załatwił.
Właśnie wystawiłem tego inkwizytora obrońcę z nadzieją, że mi dojdzie.
<laughs> Eee, no ja nie mogę tu za dużo zrobić. No muszę... Jedyne co mogę zrobić, to cię full zaspamować tym, co mam. I w sumie tyle. W tej turze nic więcej nie ugram. Więc obyś nie miał oślepienia, bo jak będziesz, to przegram, nie? <laughs> Pan Orzeł.
Mm.
Masz oślepienie? Albo coś, co zabija pewnie.
No.
No, ajajaj, idealnie. No dobra. No to G G. Wow. Widzę maksymalizacja damage'u.
<laughs>
Kontynuuj. Okej, to teraz... Yy, jak to się teraz bierze? Znowu, żeby grać? A, my jesteśmy aktu...
Czekaj, najpierw jeszcze raz.
Aha.
No dobra, dobra, to
Aha, okej, dobra. To teraz ja sobie wezmę... Hmm, kogo tutaj sobie wziąć? O, dobra, wiem, kim sobie zagram. <laughs> Już? Klikaj gotowy? A, dobra, ja już wybrałem.
Dobra, zagram tym. Będzie śmiesznie.
Uuu. No to chyba przegram. <laughs>
Oj, nie, no nie, z takim uzbrojeniem to chyba nie.
Zobaczymy. No dobra, to leci bloker. Znowu jestem pierwszy. O.
Bo ja też wystawię blokera.
Okej. To niech będzie. Bloker za bloker. Może być. Yy, dobra, w co tu lecieć? Pewnie najpierw trzeba w piąchy, co?
To co jest wombo combo?
Yy, tak, to jest ten deck Wombo Combo. Tak więc yy, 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 masz przewagę tą, że wiesz, co to jest. <laughs> A ty grasz...
Ja też się nie domyślam.
Ty grasz na Rakshasach, czy jak grasz?
Time lock.
A, Timelocka. A, okej. Musiałem nie usłyszeć na początku. Dobra. Coś takiego.
Chyba mi się nie uda zrobić tego komba, bo zapewne grasz Gniewy Arkata, nie? <laughs>
Nawet wolno na ręce ci powiem.
Nawet na ręce, no właśnie. A to jak nawet się przygotuję już do tego combo, to mi skosisz te jednostki tam, które były potrzebne, nie? Więc chyba się nie uda. No ale zobaczymy, nie? To może tak normalnie jakieś szanse mam. Normalną grą bez tego komba, nie? Bo jednak ten deck coś tam może zrobić. Rakszasa. Jak ja nienawidzę tego stworka. O nie, ty złodzieju.
<laughs>
Dawaj moją jednostkę. To jest chamstwo w biały dzień. <laughs> No i jeszcze tą lepszą sobie wziął, no jasne.
Co, fintę miałem brać? Jak ty tam fintę już postawiłeś?
No, no masz rację. Tak tylko sobie, wiesz, dramatyzuję, nie? <laughs> Dobra. Mm. To ja sobie zrobię tak. I tak. I zrobię sobie tak. I w sumie nie wiem. Mogę sobie postawić tutaj. No właśnie słabo, że mi dwa razy Tori cesarzowej doszło, bo w tym deku są tylko dwa, albo trzy nawet, ale wiesz, jedna jest tylko potrzebna, nie? Tak reszta to ma marnację karty.
Mhm.
No to masz trzech dżinów władców czasu, czy już czwartego dobry ci się trafił?
Znaczy ich miałem siedmiu.
Aha. No to nice. <laughs> A to Władców Chmur miałeś trzech, tak?
Tak jest.
Rozumiem, rozumiem. To tak jak ja w sumie. Dobra. Co tutaj robić?
<clears throat>
Co tutaj zrobić? Może zrobię coś takiego. Hmm, teraz zrobię... Hmm, co tutaj robić? Hmm. <laughs> Tutaj czy tutaj? No mam zagwozdkę, może zrobię coś takiego. I teraz takie coś.
I coś takiego. Tura. <laughs> Oj, to szykuje się chyba długi mecz.
No chyba tak.
Chociaż w sumie nie, no bo właśnie jak ty odpalisz combo, no to już będzie G G, tak w jedenastej, dwunastej turze. Musiałbyś mieć naprawdę nie farta, żeby, żeby nie dobrać. No już dwa razy to. Ile razy grasz ołtarz przyciągania żywiołaków? Ja gram trzy, a ty?
Cztery. Ja mam cztery.
Ty cztery. Rozumiem.
No, no.
O P. <laughs> Dobra, to ja polecę w...
<clears throat>
W sumie nie wiem w co. Mm.
Tylko powiedz mi, jakim tym łąbem kołem zabijesz gargulca?
O!
No nie.
To mi się przyda, nie? <laughs> Co ty tutaj masz? Dżiny, dżiny.
Idziemy.
I więcej dżinów. Dobra, to na pewno tego pana trzeba się pozbyć. I nie wiem, jednego skoku w czasie. <laughs> Niech będzie takie coś. Dobierzemy sobie kartę. E, dobra. On nie ma nie wierzy. Hmm.
Więcej gniewów Arkata proszę, już mam trzy na ręce.
Co masz trzy na ręce?
Gniewy Arkata.
Uuu. No to dla mnie to nie jest pozytywna wiadomość. Dobra.
No chyba nie.
Tutaj ci zablokuję tego. Hmm, jeszcze może taki pan. Cmentarz przeciwnika. I kończymy turę. No ale już time locka nie zrobisz, bo ci usunąłem dżinów władców czasu. <laughs>
Ale skoki w czasie dalej mam.
No tak, ale skoki w czasie niestety nadal masz.
I ołtarze też tam, więc jak wystawię cztery, to skok będzie za dwa.
Ej, no masz rację. Shit, no to jednak nie skontrowałem cię tym. <laughs> Dawno już nie grałem w sumie tym timelockiem. Też sobie muszę pograć. Hmm. Ale spam.
No dobra, ja mam trochę taki shit na ręce, jak miałem, jak mam być szczery. To taki krab, krab i jeszcze raz krab. No dobra, to w tej turze chyba zagram na ostro. Czyli coś takiego.
Uuu.
I coś takiego. I jeszcze coś takiego. Dobra. Ponieważ to była chyba moja jedyna szansa jakoś się odratować lekko. Ale zwaliłem, masakra. Zamiast, wiesz, żeby Rakszasy też zabić.
Aha, no tak.
Kurde, bo on był zablokowany.
Rakshasa zginie na dół.
A tak sobie myślałem, że go tak zabiję, ale tak jakoś od dołu zacząłem się jednostkami ruszać. Ach, zwaliłem. Damn it. Uuu, wszystko zginie. O, ty, duch nie działa na to?
Mm-mm.
Błogosławiony duch jeziora? Ja myślałem, że on działa na gniew Arkata.
Na, na, na rozdarty kamień też chyba nie zadziała.
Rozumiem. O, to w sumie takie bezużyteczne w takim razie trochę. Powinien działać. Jak na moje powinien działać. Mm, Okej, dobierz kartę. No dobra. Nie, no to, to raczej jest G G, nie? Wątpię, żebym coś tu ugrał.
Znaczy wiesz, tego bez tej dżinów chyba też...
Hmm.
Naprawdę.
<laughs> A pomyślałem, że go zamorduję, nie? Jak już i tak mam przegrać, no to.
O. Władca czasu? Dziwne.
Ile masz skoków w czasie na ręce?
Może tak zażartuję trzy.
Oh. No nie mam czym ci usuwać z rąk kart, wiesz, wiesz, nie? <laughs> O nie, kolejna. Może nawet bez skoku w czasie to wygrasz. <laughs> Osiem. W następnej turze pewnie polecą dżiny.
Nie mam żadnego na ręce.
W takim razie ja mam farta. No dobra, co tu robić?
Patrz, dziewięć dziewięć kart tam zostało w mojej, mojej, mojej talii.
Spróbujemy coś takiego. <laughs> Rozumiem.
Żadnego dina nie ma.
A... Nie wiem, co tu grać w sumie. Mm-hmm. Może tego pana? <clears throat> Nie wiem tego. Zakończ turę. Aczkolwiek jak masz gniew Arkata, to tam tak nie ma co w ogóle tego, nie? <laughs> Myślę, że to combo się uda. No chyba, że miałbym wszystkie karty do combo na ręce. I jakieś cztery, osiem, szesnaście i cztery, dwadzieścia surowców. <laughs> To wtedy w jednej turze można by to odpalić. Skok w czasie. O, Jean ten? Miałeś ich ten? Ile ty ich miałeś?
Cztery w deku?
A, ja myślałem, że trzy i usunąłem trzech, to nie zauważyłem. No to G G zdaje się.
No nie wiem.
No wiesz, no ale jak mnie teraz nie zabijesz, to, to i tak. <laughs> Ja nie mam czym tego sprzątnąć, nie? Żadnego mass removala czy czegoś takiego. Overpower. Mm-hmm. I kolejna tura. O, jeszcze jedna. No to powiedziałeś, nie wiesz, przecież to jest easy win. <laughs> O lol, ty już nie masz kart w bibliotece, tak teraz zauważyłem.
No.
Kiedy się przewinąłeś?
Czekaj, żeby nie było.
<laughs> Nieźle, nieźle. Wow, to okrutne, co zrobiłeś swoim jednostkom.
No, trzy tury do przodu się skoczyło.
Czaję. No dobra, to to było chyba dzisiaj na tyle, nie? Co do naszych meczyków.
No tak. No to ja ci bardzo dziękuję.
E, tak więc... No, ja również dziękuję wszystkim za uwagę, no i trzymajcie się.